Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Norris, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Dead Island. I już jestem happy po prostu. Bo ponieważ gdyż przeszedłem się tutaj i pootwierałem kilka plecaków. Złapałem około 3000, z czego zostały mi 4235 dolców. A i wykorzystałem to w sposób... Ten 1000 wykorzystałem w sposób bardzo burżuazyjny. O, naprawiłem sobie maczetę i ulepszyłem magnum. Nie wiem po co, ale żeby był respekt na mieście. I mam nadzieję, że respekt na mieście będzie. Może coś jeszcze na górze będzie. Aż nie wiem, nigdy chyba na górze nie byłem.
Y'all should talk to Mother Helen. She's the one in charge.
Banoi, tak, banoi. No złaź mi na dół. A nie głupoty, jak się odwalasz sam.
We need to talk.
No co tam, Bruno?
We need to bolster the church against any attacks from those undead demons. For that, we need some special tools. Will you help us find them?
No dawaj, Bruno.
I'm up for it.
Oh, excellent. The tools I have in mind are in Antonio's workshop at the pump station.
Aha. 400 metrów stąd?
Don't leave us. My sister.
Ojejku, to dużo.
She's in bad shape.
Dobra, potem przeczytam tego SMS-a. Nie lubię robić cięć tak zwanych. Ale czasami jest to nieuniknione. A gdzie jest Joseph? Ty jesteś Joseph? Nie, ty nie jesteś Joseph. A Joseph już pewnie się gdzieś tam szwenda po mieście. Jako pospolity szwendacz, ewentualnie jako pospolity biegacz. A jaku, to jest znowu to miejsce, którego nienawidzę. Dobra. Nie ma co owijać. Muszę się na nich zemścić. Już? A ty! Co ty? Co ty chciałeś?
A mój but ciągnie, ciągnie. Mocny but. Co ja mam? A, trampki jakieś to są. Fuck! A! O, jeszcze ty. No i co, dalej tacy koksy? Takie koksy jesteście? Spadaj. Ty. Tak. Rozkładamy ludzi, zombie na czynniki pierwsze w tym odcinku. Anything else? Jak ja dawno nie widziałem w Dead Islandzie... Densuj, densuj, tak. Jak ja w Dead Islandzie dawno nie widziałem śmierduchów. Nie mówię, że za nimi tęsknię, ale... Dziwne, że ich nie widziałem. A tam nic. O, jakaś torba. Klej. Maskownik. Hop, aż. Szkoda, że nie można odbić tak tej głowy. Nie no, bez przesady. Aż tak zdesperowany nie jestem, żeby wchodzić do kanałów. A po co ja idę w ogóle? A. O wilku mowa! Ty chamie śmierdzący. Niemyty. Przepraszam, ale... W takiej sytuacji to nie mogę pogardzić. Ciemne chmury idą. Patyk na patyk. Jak patyk to na patyk. Co, biegasz do mnie na jakiś wyskoczy zaraz? Dawaj, chodź biegać. Nie krępuj się, wbijaj do mnie.
They need something else to fight with.
Aha, no to naprawiamy. Mamy 4000. Hop. 3. Żeby nie było. Nie no, tasak, jak już taki tasak to skarb. Naprawdę. Jak jest autem zastawione, to znaczy, że coś jest schowane. Znaczy ja obstawiam. Aż wejdę na górę zobaczyć, co tam jest. Bo jestem bardzo... Ej, no. Coś musi być. Cegły? No, ujmij tu cegły. Dobra, tego to ja nie wiem. Kij z tym. Ja stąd schodzę, nie wiem, co ja tu w ogóle robię. Zwijaj się sam. Powiedzą coś na posterunku policji? Śmiem wątpić. Po ostatniej akcji to... Dzisiaj się bawimy, proszę państwa, tasakiem. No, już taki kozak nie jesteś, co? Jak rączki zabrakło, jak to mawiał. Koniec zabawy tasakiem. Na razie. O, 1000. Już chce się grać. Prawo, lewo, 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 prawo. Ogarniamy was wszystkich. Ej, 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 ej.
Spokój! No. Już nawet mi nic powiedzieć nie dadzą. Chamy jedne. Biegające. Zapoznaj ulepszone magnum gnoju. Honorowa śmierć. A kij tam. Ej. Easy. Gnoi. Wow. No bez szacha naprawdę. No, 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 no. Kto następny do kolejki? No proszę, chodźcie, chodźcie. O.
Let's see what we got.
Męcząca maczeta. Trzeba to podmienić. Jakby to teraz tutaj załatwić tą sytuację. Co ja w ogóle chciałem? Maczeta elektro. No brawo, Norris. Ślepota jedna nie boli. Kolejne miejsce, w którym jakiś czas temu gryzłem ziemię. No i nie zamierzam tego powtarzać.
God damn!
Ty gnido. Ja. Hopsa. Ty chamie jeden. Ty gnido. Jeszcze jeden. Ale nie gryzłem ziemi. <laughs> O, jest stół do naprawiania. Maczeta. Męcząca maczeta. I tasak. O, przynajmniej się napijemy trochę. A, myślałem, że mam wejść do kanałów. Wow. Już miałem was wszystkich zbluzgać. O, coś nie trafiłeś. <laughs> Haha. Bez noża i rączek już kozak nie jesteś, widzę. No przykro. Czyżbym słyszał bandytów? Mhm. Very probably. No, jak sytuacja? Cisza jakaś, której się dziwię. Szmata. Zębatki. Kurde.
These are all Satan's spawn.
A! <laughs> Ja już od razu
Someone has to take care of this.
Czyli rozumiem, że mam kogoś sprzątnąć. Tylko nie wiem, z czym mam teraz do czynienia. Z czym i z kim. Bo coś mi tutaj warczy.
Mocny rewolwer. No i... Czyli nie mam co liczyć na mocny rewolwer. Tylko o co temu kolesiowi chodziło? Że ja tu nic nie widzę. Naćpał się znowu pewnie czegoś i teraz majaczy chłopak. Tak, o mało kulki w łeb nie zarobił. Co jest na dachu? Please, żeby było coś tutaj ciekawego, please. O, skrzyneczka.
Maybe there's something in here.
Maczeta wojskowa, no git. Zamiast czego to weszło? Nie wiem, ale to sobie potem popatrzymy. No nie mogę się powstrzymać. <laughs>
We have to stop that leak.
I've got a job for you. Can you check the dead in the pumping station and make sure none of them are dangerous?
No co tam?
If they are, then you...
Ah, okay, what the hell?
Good.
Dobra. Checkpoint. Tylko co ja mam teraz zrobić? Oczy... Kiedy indziej to zrobimy. Ważne, że checkpoint nam strzelił. Ale jak już tu jesteśmy... Co jest? Co to ma być? Aha. Ale... O co chodzi?
Dobra, kija rozumiem. <laughs> Bandytów słyszę, no. Dobra, zwijamy się. Chyba się nic przynajmniej nie zrespiło. Ta. A te piątki to skąd lecą? Z samochodu chyba te piątki nie lecą, tylko z jakiegoś chama. Dobra. Dobiegaczy słyszę znowu, ejku. Śmierduchy. O! Kurde, enom. Widzę, ewolucja. Ewoluujemy. Coś się tutaj telepie w moją stronę. Honorowa śmierć. O, drabinka. Mam nadzieję, że ta rana nie będzie na górze, bo... Nie wiem, gdzieś go słyszę znowu. O! What the f... No do bystrych to wy nie należycie, naprawdę. Ale... Co biegacze robią na dachu? Coraz bardziej mnie ta gra zadziwia. Gdzieś go słyszę. Widziałem, jest ta... Jakaś skrzynka tu jest. Honorowo. Żeby nie było. Honorowa śmierć, dostać kulkę w łeb. Mhm.
Nie to, tylko... A, jest. Mhm. Na razie nic tu nie widzę żadnego. No jeszcze nie trafił, no. Coś jest z... Coś tu nie gra. Ciekawe, jak daleko będzie za mną las. No. Już się naspacerowaliśmy, tak? No co? Spokój. Spokój, mówię. O. Szkoda mi amunicji w ogóle. Będę musiał potem kampić, żeby ten... Będzie jak na początku, założę się. Coś jeszcze? Ła. Jupi. Co to było? Masz maczuga. What the... Gdzie jest moja maczeta? Elektro? Jak, ludzie, nie mówcie, że wyrzuciłem ją. No jak? How? No jak to, no... No jak ja biegłem? Zacznijmy od tego, jak biegłem. Robiłem tak i tak. Znaczy, że powinna być gdzieś tu.
Jeszcze raz. Sierp, tasak, młot dwuręczny, kij, trzcina, maczuga wojskowa, męcząca maczeta. No nie ma! Kij ci w oko. Zrobię se nową. Nowego elektro se zrobię. I nie podskoczycie mi. Może nie aż tak bardzo. <laughs> Easy, easy. Pierdzielę. Pierdzielę to wszystko. No, następnego poziomu ładujemy w furię, żeby trwała dłużej. Umiejętności, już patrzymy. 3 poziomy. Furia trwa dłużej, a każdy cios wyrzuca przeciwników w powietrze. 3 za 4 poziomy. Czyli dodajmy sobie. Potem co możemy? Furia. Furia trwa jeszcze dłużej, a twoje ciosy dosłownie wysyłają, kurde, wrogów w kosmos. Ty, ale ludzie, przynajmniej przeszedłem ich. Przeszedłem obok nich, no i git. Mi się na przykład nie podoba to w Dead Island, że jak zginiemy, to kasę tracimy. Dobra, i kontynuujemy naszą opowieść.
Oh, bless you, good people. These
2000. Już lubię to. <laughs> A, Włacha. 4000. Teraz robimy tak. Bomba z dezodorantów. Stworzona. Elektro. Nie, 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 nie. Najpierw ulepszymy. A nie, nie, nie. Najpierw sprawdzimy, jakie są parametry. To ma lepsze. Dobra. Stwórzmy elektro.
I jak tam? No, może być. Zrobię jeszcze taki trik, taki trik. Tak. No. I co mogę powiedzieć więcej? No, mamy nowe elektro.
I need something from the police station. It's a small yellow file and you'll find it. I need to know what he looks like and where he lives because he does not deserve to breathe the same air as decent people do.
Yep.
Dobra.
So you believe in justice?
A więc... Nie, tutaj zakończymy. No, ogólnie to się zajmiemy tym w następnym odcinku.
We still need your help.
Także ja się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych odcinkach serii Zagrajmy w Dead Island. Ja, fajna. Dobra, także na razie.